Na pewno poznajecie to miejsce. Jesteśmy w moim ulubionym supermarkecie Biedronka. Każde zakupy zaczynamy od tego stoiska ze sałatą. Moja ulubiona sałateczka. I pyszne, aromatyczne pomidorki. W dzisiejszym odcinku robimy małe zakupy. To, co ja jadam zwykle, to, co kupuję, wszystko to, co potrzebne w dobrej, kulturystycznej i zdrowej diecie. Posiłki mają być pożywne, smaczne, a kupując produkty w Biedronce również ekonomiczne, więc idziemy dalej. Nie była zbyt nudna, bierzemy po każdym rodzaju. Kurde, gdzie one są? Nie ma jagodzianek. Jagodzianki w Biedronce dawniej były pyszne. Dzisiaj ich nie widzę, ale za to... Nie no, żartuję z tym, że je bierzemy. Ale te tutaj ciacha, to wam polecam, są naprawdę dobre. Delikatne i soczyste, jeszcze są z rodzynkami. Są bardzo, bardzo dobre. No i też zawsze po treningu u mnie wlatują jabłuszka, ale nie biorę, bo mam z sadu od sąsiada bardzo wiele kilogramów, więc dzisiaj ich nie musimy brać. O, patrz. To jeśli ktoś nie jadł, też polecam spróbować, jest naprawdę, naprawdę wyśmienity ten donucik. Idziemy dalej.
No.
Wafelki to są fajne, naprawdę, naprawdę dobre. Czasami jak wypada sytuacja, że jest ryż niegotowy, to warto sobie je mieć. Z tej strony. Z tej strony będzie też do wzięcia, o, tutaj proszę bardzo. Świetna sprawa, patrzcie na makro. W całej paczce 250 gram, 10 gram tłuszczu, 47 gram białka. Na posiłek białko, tłuszcze, idealna sprawa. Do tego, zresztą widzieliście u mnie na śniadaniu na vlogu, polecam, polecam bardzo. Kolejna sprawa, żeby dietka była bardziej urozmaicona i żeby mieć więcej po prostu źródeł białka, to oto makrela jest naprawdę rewelacyjna. W przeciwieństwie do tej makreli w kostce, filety są całe, świeże, nie są mielone, bo wiadomo, że w kostce one są pomielone i są połączone kilka naraz, a tutaj jest raz, że jest 0% glazury, to wystarczy dosłownie minuta na stronę i mamy gotową rybę. Wystarczy dodać soli, jest bardzo, bardzo smaczny. Tutaj czekaj, mamy tą herbatkę. Nie wiem, nie widzę jej, ale też fajna. To mam, więc nie będę brał. Też jest spoko. Z Liptona. Z Liptona, chodź zobaczymy, czy jest.
Lipton, Fitnessia to nie, to nie. I właśnie jest taka fajna na sen. Tam jest mięta, melisa, bardzo fajnie wycisza przed snem. I teraz kolejne źródło białka. Oczywiście filety. Nie biorę więcej, bo w domu mam jeszcze na promocji masa. W sumie zawsze szukam, żeby było na promocji, bo to jakby nie patrzeć, te 5 zł jest taniej, a w skali miesiąca trochę wychodzi, więc na to też warto zwracać uwagę. No i w sumie teraz tu już nie mamy nic, idziemy kolejną alejkę. I klinek chudy, też kolejne źródło pełnowartościowego białka. Naprawdę, naprawdę spoko. Ja lubię sobie dodać właśnie do niego słodzik, cynamon. Dodaję sobie też troszkę białka. To wszystko z ryżem jest naprawdę, naprawdę spoko. No i oczywiście zioła. Zioło, oregano, tutaj miks ziół, pieprz ziołowy. Bardzo fajnie jest mieć dużo ziół w diecie, bo to naprawdę sprzyja naszemu trawieniu. No i ogólnie zdrowo, wiadomo, zioła są dobre. Soli czosnkowej nie widzę, a też jest pyszna. I tutaj podstawowe menu w każdej diecie, czyli ryż. Ja zawsze sobie biorę 125 gram, 150 gram. Wiadomo, fajne porcyjki i wybieram sobie też ze 100 gramowych zawsze basmati. Lubię ten smak, lubię ten aromat tego świeżego ryżu i to, że jest delikatny. Dobra, tam jeszcze mamy po jedną część przejść. No i patrzcie, jak sami widzicie, to są wszystkie podstawowe produkty. Warzywa, te, które toleruję najbardziej, najlepiej. Ryż. Co tu jeszcze mamy? Tatar, trochę wołowinki, twaróg, czyli nabiał, rybka, białko. Jajek nie kupuję, bo jajka mam swoje. Mamy cztery rodzaje podstawowego białka w diecie, które jest mega proste w przygotowaniu. No, patrząc na promocję, szukając promocji, jest też naprawdę tanio, fajnie wychodzi. I mamy tyle posiłków na cały dzień. Kosztem takim, jak gdybyśmy dziennie kupili sobie kebaba i dwa batony.
Leosie. Leosie są naprawdę spoko. Świetne źródło węgli po treningu. Trochę cukrów prostych, trochę cukrów złożonych, więc naprawdę fajnie się to wszystko komponuje. Ze źródeł tłuszczy ja używam najwięcej orzechów włoskich, ale to mam swoje z drzewa, więc się tym nie przejmuję. I jeszcze oleju lnianego, ale oleju lnianego nie polecam wam kupować w marketach. Nie polecam kupować w marketach, tylko w aptece, bo w aptece macie pewne, że jest przechowywane w odpowiedniej temperaturze, a tutaj widzicie jest ciepło, a olej lniany traci swoje wartości, jeśli jest przechowany w nieodpowiedniej temperaturze. Ale brudna. Ale z tych dwóch to zdecydowanie wybieram tą. Odkąd ją spróbowałem, to nie piję już żadnej innej pepsianki, jak tylko tą, ale też dużo nie piję. Puszeczkę dziennie maksymalnie. Szkoda sobie trawienia niszczyć czymś takim. Miałem właśnie raz taki okres, że piłem sobie przez tydzień chyba po dwulitrowej butelce i po tym tygodniu naprawdę czuć, że te jelita nie pracują tak jak mają być. No i musimy iść dalej, bo tutaj nie ma mojej wody. No jeśli chodzi o wodę mineralną, ja zawsze wybieram Cechinię Muszynę. No w sumie ze wszystkich wód obecnie dostępnych największą mineralizację. W litrze ma 325 mg wapnia, więc naprawdę świetną wodą i jest też bardzo, bardzo smaczna, jeśli chodzi o mnie. Dobra, no i patrzcie, mamy tutaj co? Na śniadanie chociażby na posiłek białko tłuszczowy tatar, jajeczka mam w domu, oleje, przed treningiem filet, po treningu białko, które mam, izolacik, na kolację mintaj, który jest mega lekki, tak jak wam mówiłem, polecam wam tego, bo jest naprawdę świeży i dobry. Źródła węgli, ryż, wafle, jak tam chcecie, to wiadomo, bułki, nie bułki. Ja wolę takie proste produkty, które są szybkie w przygotowaniu i dla mnie naprawdę smaczne. Po treningu oczywiście płatki. Kolejne źródło twarogi, sałata, pomidory. No i co mi tutaj więcej potrzeba? Wszystko, wszystko, wszystko co dobre, wszystko co zdrowe mam w tym koszyku.
Kurde, jest tyle ludzi, że ciężko tu się w ogóle połapać. No i patrzcie, no i widzicie, same wszystkie dobre produkty, więc jeśli ktoś myśli, że dieta jest ciężka, dieta jest trudna, a przede wszystkim dieta jest zdrowa, jest droga, no to jest naprawdę w wielkim błędzie, bo za te zakupy nie wiem ile zapłacę. 60 zł, a mam jedzenie na kilka dni. I to jeszcze zdrowego i dobrego, więc mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jest tutaj bez wydziwiania, wiadomo. Więc mam nadzieję, że komuś pomogłem i mam nadzieję też, że wam się podobało. To na razie.